Trwa obecnie rekrutacja na studia podyplomowe, praktyczne aspekty prowadzenia badań klinicznych, metodologia, organizacja, zarządzanie i monitorowanie. Jako uniwersytet stawiamy na kształcenie, które odpowiada realnym potrzebom rynku i pracodawców, stąd w naszej ofercie znalazła się ta właśnie specjalność.
To unikalna szansa, aby pod okiem praktyków zdobyć realne umiejętności, które otworzą drzwi do pracy w tej branży, zarówno w Polsce, jak i za granicą. Studia są realizowane pod patronatem Agencji Badań Medycznych, Stowarzyszenia GCP.pl, w tym również dwóch partnerów strategicznych, Pratia oraz Dicela. W trakcie studiów uczestnicy mogą uzyskać certyfikat GCP akredytowany przez Transcelerate Biopharma, co znacznie podnosi ich wartość na rynku pracy.
Podczas spotkań z praktykami słuchacze będą mieli okazję z bliska przyjrzeć się pracy ośrodka badań klinicznych, zobaczyć, jakie prowadzimy procesy, jak zapewniamy jakość. Będą mieli okazję zobaczyć, jakie są możliwe ścieżki kariery w ramach ośrodka badań klinicznych oraz jakie potrzebne są do tego kwalifikacje i kompetencje.
Przyszli słuchacze studiów podyplomowych między innymi dowiedzą się o roli koordynatora badania klinicznego, czyli osoby, która jest kluczowym członkiem zespołu, nadzoruje i spaja pracę wszystkich członków zespołu badawczego z perspektywy ośrodka, ale również jest osobą, która jest w stałym kontakcie zarówno z CRO, sponsorem badania klinicznego, na potrzeby realizacji różnych procesów związanych z badaniem klinicznym. No i przede wszystkim odpowiada za właściwy nadzór nad prowadzeniem dokumentacji w badaniu klinicznym.
Podczas zajęć dowiecie się, jak wygląda praca farmaceuty prowadzącego nadzór nad lekiem badanym w ramach protokołu badania klinicznego.
Pokażę Wam, jak wygląda praca zespołu pielęgniarskiego tutaj w naszym ośrodku. Zobaczycie, jak wyglądają procedury pielęgniarskie zgodne z zasadami GCP i jak przeprowadzamy wizytę pacjenta w ośrodku.
W ramach współpracy z firmą Dicela uczestnicy studiów będą mieli możliwość zapoznania się z rzeczywistymi systemami wykorzystywanymi w badaniach klinicznych. W module Nowe technologie i innowacje będą mieli możliwość pracy z systemami takimi jak SIRF, ETMF, IVRS oraz CTMS. Dodatkowo będą mogli zgłaszać zdarzenia niepożądane. Bazując na dokumentacji źródłowej, będą mieli możliwość uzupełnienia danych w systemie SIRF, tak żeby móc zobaczyć, jak gromadzone są dane w trakcie badania klinicznego. Dodatkowo w module zaprezentujemy studentom najnowsze osiągnięcia sztucznej inteligencji i sposoby ich wykorzystania w badaniach klinicznych.
Jeżeli chcesz dołączyć do tej dynamicznie rozwijającej się branży lub rozwinąć swoją karierę w oparciu o realne umiejętności, ten program jest dla Ciebie. Rekrutacja trwa. Już dziś dołącz do programu, który może zmienić Twoją przyszłość zawodową.